O Mario, Królowo Nieba i Ziemi, ten tydzień jest święty, bracia i siostry. Obchodzimy Maryję Królową, a dziś niebiosa otwierają się cudownie. Aniołowie kłaniają się przed jej tronem, a ona, ukoronowana gwiazdami i odziana w światło, rzuca swe miłosierne spojrzenie na każdy dom, który potrzebuje jej królewskiej ochrony. Pokorna dziewica z Nazaretu, która powiedziała tak boskiemu planowi, teraz króluje w chwale u boku swego Syna, wstawiając się z macierzyńską mocą za każdą z naszych rodzin. Wiemy, że wasza rodzina przechodzi trudne chwile. Nieprzyjaciel atakuje święte fundamenty naszych domów, ale Maryja Królowa zna każdą łzę, którą przelaliście za swoją rodzinę. Ona, która ukształtowała świętą rodzinę z Józefem i Jezusem, doskonale rozumie zmagania, lęki, bezsenne noce, w których zastanawiacie się, czy waszym dzieciom będzie dobrze. Jako królowa i matka, dziś rozciąga swój królewski płaszcz nad waszym domem, gotowa walczyć o każdego członka waszej rodziny. To jest chwila, w której wszystko może się zmienić w waszym domu. Maryja Królowa nie tylko wstawia się, ale rozkazuje jako władczyni wszechświata. Kiedy ona mówi, demony uciekają, choroby są uzdrawiane, zatwardziałe serca miękną. Różaniec w jej dłoniach jest potężną bronią, która może odzyskać waszą rodzinę dla Chrystusa. Teraz połóż rękę na sercu, zamknij oczy i powtórz z wiarą. Mario Królowo, powierzam moją rodzinę Twojemu opiekuńczemu płaszczowi. Napisz tę frazę w komentarzach jako publiczny akt wiary i całkowitego oddania swojej rodziny jej macierzyńskiemu panowaniu. Każde napisane słowo to prośba, która trafia prosto do jej królewskiego serca. Przygotuj swój różaniec, otwórz swoje serce całkowicie. Ta modlitwa pod płaszczem Maryi Królowej może być początkiem całkowitego odrodzenia waszej rodziny. Wasza chwila nadeszła. Tron Królowej jest dla was otwarty. Wasz dom ma zostać przemieniony przez jej macierzyńską moc. Cud rodzinnej jedności, na który tak długo czekaliście, jest bliżej niż myślicie. Mario Królowo Różańca, błogosławiona Matko i opiekunko wszystkich rodzin, przychodzimy do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei, szukając schronienia pod Twoim świętym płaszczem. Ty, która została wybrana przez Najwyższego, aby być matką naszego Zbawiciela, głęboko znasz miłość, jaką matka odczuwa do swoich dzieci i dlatego ufamy Twojej macierzyńskiej wstawiennictwu. W tych czasach, gdy rodziny stają w obliczu wielu prób i trudności, bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy Twojej boskiej ochrony, która okryje nas jak płaszcz pokoju i bezpieczeństwa. Królowo nieba i ziemi, Ty, która trzymałaś w ramionach Dzieciątko Jezus i dzieliłaś z Nim każdą chwilę radości i cierpienia, doskonale rozumiesz troski, które nosimy w sercu o naszych bliskich. Wiemy, że tak jak opiekowałaś się swoim Synem z nieskończoną miłością, tak samo opiekujesz się każdą z naszych rodzin z tą samą macierzyńską czułością.
Dlatego zwracamy się do Ciebie, ufając, że Twoje nieskalane serce wstawia się za nami przed tronem Ojca Wiecznego. Twój różaniec, Maryjo Najświętsza, jest najpotężniejszą bronią, którą nam dałaś, aby stawić czoła codziennym bitwom duchowym. Każde zdrowaś Mario, które odmawiamy, jest jak róża, którą ofiarujemy u Twoich stóp. Każda tajemnica, nad którą medytujemy, przybliża nas bardziej do serca Twojego Syna Jezusa. Dlatego prosimy Cię, abyś nauczyła nas modlić się sercem, a nie tylko ustami, aby nasze modlitwy dotarły prosto do nieba i przyniosły obfite błogosławieństwa nad naszymi domami. Udziel nam łaski, aby różaniec stał się naszym codziennym towarzyszem, naszą ucieczką w burzach i naszą pieśnią uwielbienia w chwilach radości. Matko Miłosierna, od chwili, gdy Archanioł Gabriel oznajmił Ci, że będziesz matką Zbawiciela, Twoje serce napełniło się tak wielką miłością, która obejmuje całą ludzkość. Tę samą macierzyńską miłość, którą czułaś do Jezusa, czujesz do każdego z nas, a w szczególny sposób do naszych rodzin, które tak bardzo potrzebują Twojej ochrony. Jak kura chroni swoje pisklęta pod skrzydłami, tak Ty okrywasz nas swoim świętym płaszczem, odwracając od nas wszelkie zło i niebezpieczeństwo, które mogłoby zagrozić pokojowi naszych domów. Uznajemy, błogosławiona Matko, że Twoje wstawiennictwo jest potężne przed Bogiem, ponieważ to Ty na weselu w Kanie poruszyłaś serce Jezusa, aby dokonał swojego pierwszego cudu. Tymi samymi słowami, które wtedy powiedziałaś, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Uczysz nas drogi posłuszeństwa i ufności w wolę Bożą. Wiemy, że kiedy matka wstawia się za swoje dzieci, jej głos ma szczególną moc, a Ty, Maryjo Najświętsza, jesteś najbardziej kochającą matką, która nigdy nie opuszcza tych, którzy zwracają się do niej z prawdziwą wiarą. W Twoim niepokalanym sercu znajdujemy bezpieczne schronienie, w którym nasze rodziny mogą odpocząć od trosk świata. Twoja macierzyńska miłość otacza nas jak czułe uściski, które uspokajają nasze lęki i wzmacniają naszą nadzieję. Dlatego prosimy Cię, abyś rozciągnęła swoją opiekę nad każdym członkiem naszych rodzin, od najmłodszych do najstarszych, aby wszyscy mogli doświadczyć bezpieczeństwa, które wynika ze świadomości, że są kochani i chronieni przez Królową Nieba. Niech Twoja macierzyńska obecność będzie jak niewidzialna tarcza, która zawsze nam towarzyszy, napełniając nasze serca niezachwianą ufnością w Twoją kochającą opiekę. Mario Królowo, z ufnością dzieci, które wiedzą, że ich matka nigdy ich nie zawiedzie, wzniesiemy do Ciebie nasze najgłębsze prośby o nasze rodziny.
Znasz każde imię, każdą twarz, każde serce, które mieszka w naszych domach i dlatego prosimy Cię, abyś obsypała każdego z nich swoimi obfitymi błogosławieństwami. Niech Twój opiekuńczy płaszcz okryje naszych małżonków, aby znaleźli w Tobie siłę potrzebną, aby być prawdziwymi głowami rodzin prowadzonymi mądrością i miłością Chrystusa. Wstawiaj się za naszymi ojcami i matkami, droga Dziewico, aby ich przykład chrześcijańskiego życia nadal był latarnią światła pośród ciemności świata. Niech znajdą w modlitwie różańca odpoczynek dla swoich zmęczonych dusz i pokój dla swoich zatroskanych serc. Błogosław naszych braci i siostry, aby więzy krwi, które nas łączą, wzmacniały się z każdym dniem więzami chrześcijańskiej miłości, a zamiast podziałów i uraz rozkwitało między nami zrozumienie, przebaczenie i jedność, które pochodzą z serca Jezusa. Błagamy Cię szczególnie, Matko nasza, abyś chroniła nasze rodziny przed wszelkimi podziałami, przed wszelkimi konfliktami, które mogą rozdzielać nasze serca. Tak jak Jezus z krzyża powierzył nas sobie nawzajem, mówiąc: Niewiasto, oto syn Twój i synu, oto matka Twoja, tak prosimy Cię, abyś pomogła nam widzieć się jako prawdziwych braci i siostry, członków jednej rodziny pod Twoją macierzyńską opieką. Niech w naszych domach panuje harmonia, niech ostre słowa zamienią się w słowa czułości, a tam, gdzie była chłód, rozkwitnie ciepło prawdziwej miłości. Spraw, aby każda rodzina stała się małym niebem na ziemi, gdzie Twoja obecność jest odczuwalna w każdym zakątku, a Twoja miłość odbija się w każdym geście czułości między nami. Matko kochająca, w szczególny sposób w Twoje błogosławione ręce powierzamy nasze dzieci, te cenne skarby, które Bóg powierzył nam do opieki i wychowania w wierze. Ty, tacy, która byłaś pierwszą nauczycielką Jezusa, która uczyła Go pierwszych modlitw i przekazywała Mu miłość do tradycji naszego ludu, doskonale znasz świętą odpowiedzialność, jaką mamy jako rodzice. Dlatego prosimy Cię, abyś oświeciła nas swoją macierzyńską mądrością, abyśmy wiedzieli, jak prowadzić nasze dzieci drogą dobra, aby rosły silne w wierze i niezłomne w wartościach chrześcijańskich. Chroń nasze dzieci, Maryjo Najświętsza, przed wszelkimi negatywnymi wpływami, które obfitują w tym świecie. Niech Twój nieskalany płaszcz okrywa je, kiedy idą do szkoły, kiedy bawią się z przyjaciółmi, kiedy korzystają z internetu lub oglądają telewizję. Pomóż nam być czujnymi, ale nie bojaźliwymi rodzicami, ufnymi, że Twoja ochrona jest silniejsza niż jakiekolwiek niebezpieczeństwo, które mogłoby im zagrażać. Naucz nas zaszczepiać w nich miłość do modlitwy, szczególnie do Twojego świętego różańca, aby od najmłodszych lat uczyły się zwracać do Ciebie w trudnych chwilach i dziękować Ci w chwilach radości. Wstawiaj się również za naszymi dorosłymi dziećmi, za tymi, którzy być może odeszli od wiary lub przechodzą trudne chwile w swoim życiu.
Jak kobieta z Ewangelii, która bezustannie szukała zgubionej monety, aż ją znalazła, tak Ty nigdy nie przestajesz szukać tych dzieci, które oddaliły się od serca Jezusa. Dotknij ich serc swoją macierzyńską miłością. Otwórz ich uszy, aby usłyszały Twój słodki głos, który wzywa je z powrotem do domu, i udziel nam cierpliwości i mądrości, abyśmy towarzyszyli im w ich drodze powrotu z bezwarunkową miłością, tak jak Ty nas kochasz. Dziewico błogosławiona, Ty, która wraz ze świętym Józefem ukształtowałaś świętą rodzinę, doskonały wzór miłości, szacunku i jedności, prosimy Cię w szczególny sposób o wszystkie małżeństwa w naszych rodzinach. Wstawiaj się za małżonkami, aby znaleźli w Tobie przykład całkowitego oddania, niezachwianej wierności i miłości, która odnawia się każdego dnia. Tak jak Ty kochałaś Józefa czystym sercem, a on odwzajemniał Ci szacunkiem i czułością, tak pomóż wszystkim parom małżeńskim odnaleźć piękno sakramentu, który je łączy przed Bogiem. Matko nasza, wiemy, że w dzisiejszych czasach małżeństwo stoi w obliczu wielu prób i pokus, które mogą osłabiać więzi miłości. Dlatego prosimy Cię, abyś umocniła serca małżonków, aby pozostali wierni swoim przysięgom małżeńskim, aby w chwilach trudności zbliżali się do siebie bardziej niż oddalali, a w wspólnej modlitwie, szczególnie w różańcu odmawianym w rodzinie, znaleźli siłę potrzebną do pokonania wszelkich przeszkód, które pojawią się na ich drodze. Prosimy Cię również o te małżeństwa, które przechodzą kryzysy, o te pary, które czują, że ich miłość ostygła lub że trudności życia spowodowały dystans między ich sercami. Tak jak na weselu w Kanie zauważyłaś, że brakuje wina radości i poruszyłaś serce Jezusa, aby dokonał cudu, tak prosimy Cię, abyś wstawiała się za tymi małżeństwami, aby wino prawdziwej miłości napełniło ponownie ich serca. Naucz ich przebaczać tak, jak Ty przebaczasz, kochać tak, jak Ty kochasz i ufać, że z łaską Bożą wszystko jest możliwe, w tym przemienienie zranionego serca w serce odnowione przez boską miłość. Mario, zdrowie chorych. Z wielką ufnością powierzamy w Twoje nieskalane ręce zdrowie naszych rodzin. Ty, która znałaś ból, widząc cierpienie swojego ukochanego syna, doskonale rozumiesz udrękę, którą odczuwamy, gdy któryś z naszych bliskich jest chory lub osłabiony. Dlatego zwracamy się do Ciebie, wiedząc, że Twoje macierzyńskie serce wzrusza się na widok naszych próśb i że Twoje wstawiennictwo ma moc uzyskania dla nas łaski uzdrowienia zarówno ciała, jak i duszy. Prosimy Cię, Matko Miłosierna, abyś obsypała nasze rodziny balsamem Twojej uzdrawiającej miłości. Niech Twój błogosławiony płaszcz okryje tych, którzy przechodzą choroby, aby znaleźli w Tobie pocieszenie, którego potrzebują, i siłę, aby znosić swoje choroby z chrześcijańską cierpliwością.
Wstawiaj się w szczególności za naszymi seniorami, aby ich ostatnie lata były pełne pokoju i godności, a za naszymi małymi dziećmi, aby rosły zdrowe i silne, chronione przed wszelkimi chorobami i niebezpieczeństwami, które mogłyby zagrozić ich rozwojowi. Wiemy, o droga Dziewico, że czasami wola Boża pozwala nam przechodzić próby zdrowotne, abyśmy zbliżyli się do Niego i lepiej zrozumieli wartość życia. W tych trudnych chwilach prosimy Cię, abyś udzieliła nam łaski przyjęcia z pokorą tego, czego nie możemy zmienić, ale abyś również napełniła nas nadzieją i wiarą w Twoją moc wstawiennictwa. Niech każde zdrowaś Mario, które odmówimy za zdrowie naszych bliskich, będzie jak kropla niebiańskiego balsamu, która łagodzi ich bóle i wzmacnia ich ciała. Udziel nam również mądrości, abyśmy opiekowali się tymi świątyniami Ducha Świętego, którymi są nasze ciała, ceniąc zdrowie jako dar Boży i wykorzystując nasze siły do lepszej służby Jemu i naszym bliźnim. Matko Opatrznościowa, Ty, która doświadczyłaś ubóstwa i prostoty wraz ze świętym Józefem i Dzieciątkiem Jezus, doskonale znasz troski, które nosimy w sercu o codzienne utrzymanie naszych rodzin. W tych czasach, gdy gospodarka jest niepewna i wiele rodzin zmaga się z końcem miesiąca, zwracamy się do Ciebie z ufnością, że wstawisz się przed swoim Synem, aby nie brakowało nam chleba powszedniego. Tak jak Jezus nauczył nas prosić Ojca, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, tak prosimy Cię, abyś Ty zaniósł tę prośbę na tron Najwyższego. Wstawiaj się, Maryjo Najświętsza, za wszystkimi ojcami i matkami rodzin, którzy pracują niestrudzenie, aby zapewnić swoim domom niezbędne środki do życia. Niech znajdą w Tobie siłę, aby się nie zniechęcać w obliczu trudności ekonomicznych, a Twoje błogosławieństwo towarzyszy ich wysiłkom, aby przyniosły obfite owoce. Prosimy Cię szczególnie o tych, którzy stracili pracę lub przechodzą trudne sytuacje ubóstwa, aby Twoja macierzyńska opatrzność otworzyła nowe drzwi i możliwości w ich życiu. Naucz nas, Królowo Nieba, całkowicie ufać Bożej opatrzności, pamiętając słowa Twojego Syna, gdy powiedział nam, że nasz Ojciec Niebieski zna nasze potrzeby, zanim jeszcze o nie poprosimy. Pomóż nam być hojnymi wobec tych, którzy mają mniej od nas, abyśmy doświadczyli radości dawania i dzielenia się. Niech nasze domy staną się miejscami, w których nigdy nie zabraknie tego, co niezbędne, nie przez obfitość dóbr materialnych, ale przez bogactwo miłości, solidarności i ufności, że Bóg zawsze zapewnia swoim dzieciom. Błogosław również uczciwą pracę naszych rąk, aby wszystko, co robimy, było ku większej chwale Bożej i dla dobra naszych rodzin.
Dziewico potężna, Ty, która zmiażdżyłaś głowę starożytnego węża, jesteś naszym najbezpieczniejszym schronieniem przed wszelkimi zasadzkami złego, który chce zniszczyć pokój naszych rodzin. W tym świecie, w którym siły zła stale atakują jedność rodzinną poprzez pokusy, nałogi i fałszywe obietnice szczęścia, pilnie potrzebujemy Twojej macierzyńskiej ochrony, która utrzyma nas w wierze i oddali od wszelkiego grzechu, który może nas oddzielić od miłości Bożej. Błagamy Cię, Mario Niepokalana, abyś umocniła wiarę każdego członka naszych rodzin, aby mogli oprzeć się pokusom, które pojawiają się każdego dnia. Niech Twój różaniec będzie dla nas jak duchowa tarcza, która chroni nas przed negatywnymi wpływami świata, złymi towarzystwami i wszystkim, co może osłabić naszą więź z Jezusem. Udziel nam daru rozeznania, abyśmy potrafili odróżnić to, co pochodzi od Boga, od tego, co pochodzi od ducha złego, abyśmy zawsze wybierali drogę prawdy i życia. Matko nasza, wiemy, że diabeł atakuje szczególnie rodziny, ponieważ w nich przekazywana jest wiara z pokolenia na pokolenie. Dlatego prosimy Cię, abyś Ty chroniła nasze domy przed wszelkimi podziałami zasianymi przez wroga, przed wszelką niezgoda, która chce rozdzielać nasze serca. Niech Twoja macierzyńska obecność napełni każdy zakątek naszych domów, wypędzając wszelkie ciemności i napełniając wszystko Twoim nieskalanym światłem. Naucz nas odmawiać różaniec w rodzinie jako potężną broń przeciwko złu, aby każda tajemnica, nad którą medytujemy, przybliżała nas bardziej do serca Jezusa i oddalała od pokus świata. Niech pod Twoją ochroną nasze rodziny staną się niezdobytymi twierdzami, w których miłość Boża króluje na zawsze. Królowo pokoju, Ty, która przyniosłaś na świat Księcia pokoju, rozlej nad nasze rodziny ten niebiański spokój, który może pochodzić tylko z serca Twojego Syna Jezusa. W świecie pełnym hałasu, pośpiechu i konfliktów nasze domy muszą stać się oazami spokoju, w których każdy członek może znaleźć odpoczynek, którego potrzebuje jego dusza. Prosimy Cię, abyś Ty inspirowała nas słowami pojednania, gdy pojawią się nieporozumienia, i abyś nauczyła nas zawsze szukać harmonii ponad rację. Matko miłosierna, wstawiaj się za wszystkimi rodzinami, które przeżywają chwile napięcia i konfliktu. Pomóż nam zrozumieć, że prawdziwa siła nie tkwi w narzucaniu naszej woli, ale w umiejętności ustępowania z miłością, w przebaczaniu z hojnością i w ciągłym szukaniu dobra wspólnego rodziny ponad nasze osobiste interesy.
Niech Twój przykład pokory i łagodności zainspiruje nas do bycia budowniczymi pokoju we własnych domach, zaczynając od siebie i rozciągając się na każdą więź rodzinną. Błagamy Cię szczególnie, abyś dotknęła serc zatwardziałych przez urazę, abyś uleczyła rany zadane przez bolesne słowa z przeszłości, a tam, gdzie były urazy, rozkwitło szczere przebaczenie. Tak jak Ty zachowywałaś wszystko w swoim sercu, medytując nad tym z spokojem, naucz nas zastanawiać się, zanim przemówimy, słuchać z cierpliwością, zanim osądzimy i odpowiadać z miłością, nawet gdy czujemy się niezrozumiani. Niech w naszych domach panuje atmosfera wzajemnego zrozumienia, gdzie każdy czuje się doceniany, wysłuchany i kochany taki, jaki jest. Spraw, aby nasze domy były przystaniami pokoju, w których wszyscy mogą wzrastać w świętości, wspierając się nawzajem braterską miłością i zawsze szukając woli Bożej we wszystkich decyzjach rodzinnych. Mario Niepokalana, z sercem przepełnionym wdzięcznością, chcemy podziękować Ci za wszystkie błogosławieństwa, które obsypałaś nasze rodziny na przestrzeni lat. Każdy dzień, w którym budzimy się zdrowi, każda chwila radości spędzona razem, każda próba pokonana z siłą, każde pojednanie osiągnięte po konflikcie, wszystko to było możliwe dzięki Twojej macierzyńskiej wstawiennictwu przed tronem Bożym. Uznajemy, że Twoja cicha i stała miłość była obecna na każdym etapie naszego życia, opiekując się nami tak jak tylko prawdziwa matka potrafi. W tej uroczystej chwili, droga Matko, chcemy całkowicie poświęcić nasze rodziny Twojemu niepokalanemu sercu. Powierzamy Ci nie tylko nasze radości i smutki, nasze nadzieje i obawy, ale także naszą przyszłość i przyszłość pokoleń, które przyjdą po nas. Niech to poświęcenie nie będzie tylko słowami wypowiedzianymi w chwili zapału, ale prawdziwym zobowiązaniem do życia każdego dnia pod Twoją macierzyńską ochroną, stale szukając woli Bożej, tak jak Ty, kiedy powiedziałaś: niech mi się stanie według słowa Twego. Przyjmij, Królowo Różańca, tę całkowitą ofiarę naszych rodzin i spraw, aby każdy członek był Twoim prawdziwym czcicielem, aby znalazł w modlitwie Twojego świętego różańca siłę do wzrastania w świętości. Niech nasze dzieci uczą się od najmłodszych lat kochać Cię i naśladować. Niech młodzi znajdą w Tobie doskonały wzór czystości i oddania Bogu, a starsi przygotowują się spokojnie do spotkania ze swoim Synem, ufając, że Ty towarzyszyć im będziesz w tej najwyższej godzinie. Odnawiaj w nas każdego dnia łaskę bycia Twoimi godnymi dziećmi, aby gdy nadejdzie czas, by stanąć przed Ojcem Wiecznym, mogliśmy się przedstawić z Twojej ręki jako rodzina, która zawsze żyła pod Twoim opiekuńczym płaszczem. Mario, Królowo Różańca, Matko Boskiej Łaski, kończąc tę modlitwę, która wypłynęła z głębi naszych serc, Odczuwamy ogromny pokój, który potwierdza, że wysłuchałaś każdej z naszych próśb. Wiemy, że od tej chwili nasze rodziny są prawdziwie chronione pod Twoim świętym płaszczem i że Twoje macierzyńskie wstawiennictwo nigdy nie ustanie, aby wypraszać dla nas łaski potrzebne do życia jak prawdziwi chrześcijanie. Obiecujemy Ci, że różaniec stanie się naszym wiernym towarzyszem każdego dnia, że będziemy z miłością rozważać tajemnice życia Twojego Syna Jezusa i ufać zawsze, iż każde zdrowaś Maryjo, które odmówimy, będzie jak kwiat złożony u Twoich niepokalanych stóp. Niech ta pobożność, którą dziś odnawiamy, rozszerzy się na wszystkie rodziny świata, a szczególnie na te, które najbardziej cierpią, które najbardziej potrzebują Twojej macierzyńskiej pociechy. Spraw, aby Twój różaniec był więzią łączącą wszystkie katolickie rodziny w jednej modlitwie, w jednej nadziei i w jednej miłości do Ciebie oraz do Twojego Syna Jezusa. Błogosław nam zawsze, droga Matko, i pozwól, aby każdej nocy mogliśmy zasypiać w pokoju, wiedząc, że Twoja miłość nas strzeże, a każdy nowy dzień wschodził pełen nowych możliwości wzrastania w świętości pod Twoją opieką. Amen. Drodzy bracia i siostry, z całego serca dziękuję Wam za to, że poświęciliście ten święty czas, aby modlić się razem ze mną przed naszą umiłowaną Matką Nieba. Wiem, że Maryja Królowa Różańca wysłuchała każdego słowa, które wypowiedzieliśmy z wiarą i że od tej chwili jej szczególna ochrona będzie towarzyszyć każdej waszej rodzinie. Jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serca i czujecie, że naprawdę oddaliście swoje rodziny pod płaszcz naszej Matki Niebieskiej, zapraszam was do subskrybowania naszego kanału, abyśmy mogli razem wzrastać w wierze i pobożności maryjnej. Podzielcie się tym nagraniem ze swoimi bliskimi, aby i oni mogli doświadczyć pokoju, który płynie z oddania się Maryi. Nie zapominajcie, że na ekranie pojawi się nasza następna modlitwa. Pozostańcie z nami na tej pięknej drodze wiary, która każdego dnia prowadzi nas coraz bliżej do serca Jezusa przez niepokalane serce Jego błogosławionej Matki.